Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jak widzicie po tytule, będzie to unboxing nowej torebki. O co chodzi? <laughs> O to chodzi, że w tamtym roku albo bodajże 2 lata temu postanowiłam sobie poza wyjazdami, poza podróżami robić, sprawiać prezenty materialne z okazji urodzin. Od siebie, dla siebie. I powiem Wam szczerze, że bardzo się cieszę, że ustanowiłam taką tradycję, ponieważ produkt, który kupiłam w tamtym roku, bardzo mi się miło sprawdza, bardzo mi się miło kojarzy i super sprawdza. W tamtym roku kupiłam sobie torebkę Furli, totebag. I od kiedy kupiłam totebag, tamtą furlę w kolorze takim zielono-beżowo-brązowym, wiedziałam, że będę chciała coś bardziej stonowanego. I tutaj serdecznie pozdrawiam Anitę, <laughs> ponieważ zastanawiałam się nad torebką Elisabetty Franchi, czarną, ala skórzaną, bo później też dowiedziałam się, dzięki Anicie, że to nie jest skóra. Anita ma tę torebkę w wersji takiej karmelowej i tak naprawdę dzięki niej nie kupiłam czarnej, dlatego że ta torebka jest ciężka sama w sobie. W ogóle, jeśli chcecie nasz wspólny odcinek o torebkach typu totebag, podlinkuję Wam go w opisie, dlatego że uważam, że to jest takie fajne, moim zdaniem, kompendium wiedzy, bo ja na przykład chciałabym trafić na tamten film, zanim pokusiłam się o droższą torebkę tego typu. Także nie przedłużając, dzisiaj zapraszam Was na unboxing! Kolejny prezent. Zastanawiałam się tak naprawdę, co to by mogło być. Myślałam nad okularami Celine, które marzą mi się chyba kilkanaście lat. Tak mi się wydaje. Od kiedy tylko się o nich dowiedziałam, to mi się marzą, ale na to przyjdzie pora. A dzisiaj torebka, także mam tutaj nóż i rozpoczynamy unboxing. Zapraszam. Otwieramy. Trochę kurier tutaj przedziurawił pudełko, a trochę powiem Wam, że bułka siedziała na górze. Ja czekałam z tym unboxingiem. Chciałam poczekać na Was, żebyście zobaczyli moje pierwsze wrażenie i żebyśmy razem sobie otworzyli tę torebkę. No to pudło jest spore, nie będę Wam tu ściemniać, ale jak i sama torebka. A, bo tu jest jeszcze, przepraszam, tu jest jeszcze zaklejone. No jestem mega profesjonalna, jak zwykle. Ja słuchajcie... O, ludu kochane, jakie to wielkie. Uff, dobra. Dobra, dobra, tak. Woreczki, woreczki. Uwaga. Proszę, Kiciusiu, pudełko od Elizabety. Pozdrawia cię serdecznie, wskakuj. O co chodzi? Ja, słuchajcie, powiem Wam tak. Torebki totebag Torebka w zasadzie, bo teraz mam jedną, no teraz już dwie, ale do tego momentu miałam torebkę totebag Furli, jak już wiecie. No cię pięknie, ty się sprawdzasz w czarnym pudełku. I ta torebka jest dla mnie mega uniwersalną torebką na co dzień, ale ja też z tej torebki korzystam do biura. Słuchajcie, na co dzień, jak na przykład muszę schować dużo rzeczy. Jak na przykład jadę na weekend do mamy, jak wyjeżdżam gdzieś, <laughs> gdzie jadę samochodem, to tak naprawdę w 95% przypadków zabieram ze sobą totebag, dlatego że tam zmieszczę kalendarz, zmieszczę wodę, zmieszczę notes i zmieszczę statyw. Szukałam statywu, a wy na nim stoicie. Wiecie, to się tak wydaje, ale ja noszę ze sobą dużo rzeczy, zwłaszcza jak nagrywam vlogi, to potrzebuję jednak <laughs> pewnych gabarytów, potrzebuję pewne gabaryty schować do tej torebki i ten model okazał się dla mnie idealny. Dla mnie to jest nowa generacja szoperek, ale o tym też mówiłyśmy Wam w filmie, więc nie będę się powtarzać. Przechodzimy do odpakowania tego cuda, bo ja jeszcze jej nie widziałam. Zobaczę razem z Wami. Także worek przeciwkurzowy standardowy, chociaż powiem Wam, że ten jest jakiś taki milszy w dotyku i co? I grubszy. <laughs> Poczekajcie, bo tu oczywiście metka się musiała wplątać. O nie! Dobra. Chyba dam radę. W akompaniamencie bułki drapania pudełka będę, słuchajcie, rozwiązywać te sznureczki. Udało mi się. O! Uwaga! Tam tararam! Moja nowa Elisabetta Franchi. O Jezu! Piękniej wygląda w rzeczywistości. Wow! Ona, o co chodzi? Chciałam ciemną, być może teraz sobie troszeczkę na mnie poczeka, tak do jesieni, do zimy, ale chciałam bardziej stonowaną i zastanawiałam się pomiędzy jasną a ciemną. Stwierdziłam, że nie mam ciemnej, dużej torebki, którą chętnie nosiłabym zimą, właśnie chociażby do ciemnych stylizacji, czy do, wiecie, brązowego płaszcza. I tak naprawdę znalazłam nie skórzaną, czy tam nie ala skórzaną Elisabetę. I wiecie co? My siedzimy teraz przy oknie, ponieważ oświetlenie jest dzisiaj jakie jest. I tutaj przez to, że siedzimy przy oknie, troszeczkę ten monogram jest podbity, natomiast w rzeczywistości jego aż tak nie widać, w zależności oczywiście od tego, jak pada światło. Natomiast no, ta torebka wygląda na bardziej jednolitą niż ta, którą mam. I powiem Wam szczerze, że jest piękna. Marzyłam o totebag od Elisabety, zanim kupiłam Furlę. Pozdrawiam serdecznie Anitę. Ona wie dokładnie, o którym modelu mówię, takim beżowo-granatowym. Uważam, że jest piękny. No ale chciałam coś bardziej jednolitego i teraz tak, pozwolę sobie wyciągnąć te, wiecie, wypychacze. Zobaczymy sobie torebkę.
Ja ją kupowałam na oficjalnej stronie Elisabetty. Kupiłam ją w piątek, przyszła do mnie we wtorek, także ekspresowo, nie mam się do czego doczepić. Tak jak mówię, podlinkuję Wam ją pod spodem, natomiast jeśli będzie, natomiast teraz pokażę Wam tutaj numer, jakby ktoś szukał, jakby ktoś był ciekawy. I co my tu mamy w środku? No w środku mamy tak, klasycznie jedną większą, czy to będzie widać? Jedną taką większą kieszonkę zamykaną na suwak. Bardzo milusia podszewka jest w środku. I dwie takie klasyczne jakby torebkowe i tu nic więcej nie ma. Zobaczcie, to jest pusta przestrzeń i to w totebag uwielbiam. I teraz tak, jest sztywna. Wydaje się być mega sztywna. Pod spodem mamy, widać te takie stojaczki. Zobaczymy, jak mi się będzie nosić uszka. Wydaje mi się, że są troszeczkę dłuższe niż w Furli. Nie zakładam tego na ramię ogólnie na co dzień, natomiast z tego co widzę, to się da, ale moim zdaniem to nie wygląda dobrze i to wcale nie jest komfortowe, plus bałabym się, że wiecie, przegnę. Także moja pięknotka, ojeju, jaka jest ładna! Jest już z nami. Wszystko tu wygląda bardzo ładnie wykonane, nie sterczą żadne nitki. Jest prosto, monogramy nie są poprzecinane w dziwnych miejscach. I te rączki też wydają się być bardzo solidne i wiecie co, one są takie sztywne. I tutaj na górze, nie wiem, czy to jest skóra, czy to jest materiał ala skórzany, że to się przyjemnie trzyma i w Furli mam tak samo, że słuchajcie, nawet jak napakuję dużo do tej torby, to przez to, że jest ten przyjemny materiał, to nie wiem, nie wbija się tak w dłonie, nie jest takie obciążające. Oczywiście, no jak jest ciężkie, to jest ciężkie, to nie ma się co czarować, że wiecie, torebka to uniesie i wy tego nie czujecie. Natomiast po prostu bardzo komfortowo się to niesie, także słuchajcie, to jest mój unboxing i to jest mój prezent ode mnie, dla mnie na 32 urodziny. Mam nadzieję, że będzie mi służyć dobrze. To jest moja pierwsza torebka Elisabetty. Jestem mega ciekawa, jak mi się będzie sprawdzać. Zdecydowałam się na płócienną. Zaufałam poradzie osoby, która ma po prostu ala skórzaną. I mam nadzieję, i tak mi się wydaje, że się nie zawiodę. Torebka sama w sobie jest piękna. Jeszcze nie wiem, jak wygląda w aparacie, jak w obiektywie, natomiast na żywo robi wrażenie. Jest subtelna, jest klasyczna, ale przez to, że ten monogram tak delikatnie wybija, to ma taki smaczek. No, powiem Wam, daje radę. Podobała mi się na stronie internetowej bardzo, natomiast uważam, że na żywo wygląda jeszcze lepiej, także mój prezent ode mnie dla mnie. W ogóle dajcie znać, co myślicie o takim systemie robienia sobie prezentów z jakiejś okazji, takiego wynagradzania siebie, też nie mówię oczywiście, że w kontekście urodzin, tylko ogólnie takiego wynagradzania się, doceniania siebie, czy kupowania sobie właśnie coś z jakiejś okazji, czy za osiągnięcie czegoś w celach motywacyjnych, albo po prostu Żeby siebie wynagrodzić. No i dajcie znać, co myślicie o torebce. Ja wiem, że pewnie część z Was twierdzi, że Jezu, po co jej taka duża torebka. Ale uwierzcie, ja korzystam z takich torebek. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. Czy jesteście na tak, czy jesteście na nie. Czy macie jakąś wymarzoną torebkę? Też mi napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, bo ja tak powiem Wam szczerze, że nie mam takich torebek, do których wzdycham i gdyby mi tylko ktoś dał fundusze, to bym je kupiła. No ale ta bardzo przykuła moją uwagę, także to tyle na ten moment. Dzisiaj taki krótszy film, ale jakże radosny, <laughs> pomimo tego koloru. No, mega się cieszę, bardzo mi się podoba, także to tyle na dzisiaj. Zostawcie mi kciuka w górę, jeśli dzisiejszy krótszy film przypadł Wam do gustu. No, a ja się żegnam i idę się jeszcze trochę napatrzeć na nią, pooglądać i pocieszyć. Widzimy się w kolejnym filmie i będzie to już oczywiście klasycznie co? Vlog! Wszyscy to wiemy. Do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmie z Elizabetką moją. Pozdrawiam Was, pa! Pozdrawiamy!